Śmiało można powiedzieć, że to wydarzenie z tradycjami, bo już po raz dwudziesty odbył się piknik patriotyczno-sportowy. Na stadionie lekkoatletycznym Państwowej Szkoły Zawodowej w Koninie spotkali się pasjonaci biegania. W tym roku w nieco innym wydaniu.
Nowy element polega na tym, że po raz pierwszy odbywają się mistrzostwa gmin w teście Coopera. Drużyna to trzy osoby, trzech panów lub trzy, trzy panie. I tutaj jak gdyby dwie kwestie są dla nas ważne. No jedna, żeby podtrzymać tradycję tego pikniku patriotyczno-sportowego. Dzisiaj bieg się nazywa Bieg dla Europy, piknik patriotyczno-sportowy. A drugie, żeby rozpropagować test Coopera jako metodę taką badającą wytrenowanie organizmu.
Test Coopera jest próbą wytrzymałościową, polega na dwunastominutowym nieprzerwanym biegu, a jego celem jest określenie maksymalnej wydolności tlenowej, która jest wyznacznikiem kondycji fizycznej uczestnika.
To jest fantastyczny test, który może posłużyć i zawodnikom, którzy zawodowo biegają, i osobom, które nawet przez dwanaście minut, bo tyle trwa ten test, nie potrafią biec, bo muszą częściowo spacerować. Jest specjalna tabela dla wieku, dla płci i pokazuje, jaki jest stan wytrenowania. Wszystkim biegającym bym radził przynajmniej dwa razy w roku taki test sobie zrobić, żeby poznać swoją wydolność, poprawić trening, zmniejszyć obciążenie, jak jest przemęczenie.
Do wzięcia udziału w wydarzeniu zostali zaproszeni przedstawiciele gmin z Wielkopolski Wschodniej. Jednym z uczestników była gmina Grzegorzew.
Stawiliśmy jedną drużynę trzyosobową składającą się z trzech mężczyzn. Myślę, że zawodnicy osiągnęli przyzwoite wyniki. Trzeba docenić wysiłek w tych warunkach pogodowych, które de facto są ekstremalne. Zawodnicy, którzy wystąpili w naszej drużynie, są w regularnym treningu, trenując w naszym klubie sportowym w Grzegorzewie. Jeden z kolegów występuje w zespole z Dąbia, także chłopacy są cały czas w treningu. Może nie typowo biegowym, ale piłkarskim, ale to z całą pewnością podnosi ich wydolność.
W pełnym słońcu dzielna reprezentacja gminy Grzegorzew, maksymalnie zmotywowana i skoncentrowana, zaliczyła test Coopera.
Ogólnie w porządku, chociaż liczyłem na lepszy wynik, no ale w tych warunkach atmosferycznych to i tak uważam, że wynik jest naprawdę fajny. Biegam od małego, więc od, od, od młodych lat biegam. Taka odskocznia od rzeczywistości, tak szczerze. Sobie można wyjść, pobiegać. Tak dla siebie, dla zdrowia też ogólnie. Piknik fajnie, że jest organizowany, zawsze każdy może się sprawdzić, na jakim właśnie jest etapie i czy, czy warto trenować, czy nie, jakie są efekty tych treningów.
Przy takiej temperaturze no to takie omdlenie <laughs> takie, ale to raz, dwa dochodzi człowiek do siebie już. Ja myślałem, że dzisiaj będzie gorzej, ale trzy tysiące sześćdziesiąt metrów to niezły wynik. I bez dużych przygotowań jeszcze.
Czuję w miarę sukces, bo myślę, że to dobry wynik jak na, na tą pogodę i warunki, które tu sprzyjały. Nie przygotowaliśmy się jakoś specjalnie, wyszło to spontanicznie. Zostaliśmy wytypowani z naszej gminy do, do reprezentowania jej i dziękujemy wszystkim za to i cieszymy się, że tu jesteśmy. Chcemy tak propagować taki styl życia i Zdrowy sport i w ogóle, żeby to się wszędzie szerzyło i, i wszyscy w tym brali udział. Osobiście bardzo lubię biegać, biegam sobie hobbystycznie, spore trasy po, po dziesięciokilometrowe, ale lato to nie mój okres.
Dla wszystkich uczestników pobiegu zapewnione były zdrowe koktajle, ale również zostali oni uhonorowani medalami oraz pamiątkowymi dyplomami.
Apeluję do wszystkich, którzy oglądają nas dzisiaj na tych zawodach, o to, żeby nie przejmować się, że się ma słabe wyniki, że się po pięciu minutach musi stanąć, jak się biegnie, bo to przychodzi z czasem. Można, można się wytrenować, a nawet bardzo wolno biegając, bardzo dobrze to służy zdrowiu.
Dobrze prowadzone bieganie daje zdrowie, siłę fizyczną, ale również odporność psychiczną.